W Meksyku, w mieście Meksyk, stolicy państwa, przed Bazyliką Matki Boskiej z Gładelupy. Trochę mi przeszkadzają słupy, ludzie, no ale trudno. O, to jest wizerunek tej Matki Boskiej w różnych postaciach. Tak ta Matka Boska z Gładelupy wygląda. No tu jest trochę przesadnie przyozdobiona, ale tak wygląda. O. Flaga meksykańska.
Robili swoje...
Przepraszam.
Robili swoje, słuchajcie, szaty. Szata indyjska dla mężczyzny składała się z takiej jakby tuniki i do tego było coś takiego jak ten płaszcz, ale to wyglądało jak taki długi, po prostu 2,5-metrowy kawałek materiału.
O, teraz jest ten właściwy wizerunek Matki Boskiej z Gładelupy.
To jest zrobione z agawy, z której robi się też tequilę, <laughs> z magueya. To jest taki liść, wygląda tak.
I to jest na takim,
Płótno normalnie jak jest zgrzebne, no to wiecie, to wygląda tak jak tutaj. Oczywiście tilma no, i miała troszeczkę inną postać, jest delikatniejsze płótno, bo było zrobione po prostu do użytku, wiecie, takiego do noszenia, a nie tak jak to. Ale generalnie, słuchajcie, trwałość takiego materiału to jest 30 do 40 lat. Agawa się rozpada bardzo szybko. I płótno ma, słuchajcie, no, od 1531 roku, to policzcie ile lat.
no różne inne widzę.
I chcę wam tutaj pokazać, to jest reprodukcja tego płótna w skali 1 do 1. Jest wizerunek Matki Bożej, która jest bez dzieciątka Jezus, prawda? Ale zobaczcie, tutaj pod piersiami ma zawiązaną czarną tasiemkę. Widać? Czarną taśmę.
Tak?
I to oznacza u kobiet azteckich, że są w stanie błogosławionym.
Czarna tasiemka.
Jeżeli dziewczyny są w ciąży, to żeby światu obwieścić, zawiązują sobie, wiążą sobie czarną taśmę. Do tej pory to jest w tradycji. Więc Matka Boża ciężarna.
Kobieta w ciąży zawiązuje sobie taką wstążeczkę.
Dalej słuchajcie, na płaszczu ma gwiazdy. To nie są jakieś przypadkowe gwiazdki rozrzucone, tylko zbadano, co tam jest na tym płaszczu i to są różne konstelacje gwiezdne, które były widoczne w dniach objawień nad Meksykiem.
Aha.
Objawienia miały miejsce od 8 do 12 grudnia 1531. Było ich 4 dla Juana Diego i 1 dla stryja Bernardyna, którym Juan Diego się zajmował.
1531 była objawienie. 1531.
Tutaj słuchajcie, pod stopami Matki Bożej jest księżyc.
Pasterzowi.
Słuchajcie, księżyc, symbol energii żeńskiej, patronki rodzin, matki wszystkich ludzi.
Księżyc nad stopami.
I tak, i w ten sposób symbol Matki Bożej, Matki wszystkich, trafił do przekonania najpierw Azteków, a potem innej ludności tutaj miejscowej. I kiedy zbudowano
I czczą go cała Ameryka, zarówno północna, jak i południowa, czczą ten wizerunek Matki Boskiej z Guadalupe.
pierwszą świątynię w 1531 roku, zaraz biskup polecił budować tę świątynię, to słuchajcie, na wzgórzu objawień okazało się bardzo szybko, że ona jest za mała, bo bardzo dużo ludzi chodziło Chodziło z pielgrzymką. Byli to po prostu Indianie, którzy przyjmowali religię, nawet ciężko powiedzieć, że religię katolicką. Oni przyjmowali kult Matki Bożej z Guadalupe, a nie religię katolicką. Do tej pory mówi się, że Meksykanin musi, jak się pytamy o ich religię, o światopogląd, mówią, że niekoniecznie, że są katolikami, ale mówią, że są Guadalupańczykami.
Matka Boska z Gładelupy, patronka obydwu Ameryk.
Albo mówią,